Witam serdecznie lwy na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też dla naszych lewków przygotowały karty me. Karty me. Nie wiem, mam wrażenie, że lwom, wagom, słuchajcie, bliźniakom, ale że będzie Wam się teraz wiodło, jakoś tak lepiej, że baranek się oczyści, takie te energie, energie ognia i energie powietrza, one pójdą do przodu, jakoś tak mi się wydaje tutaj. Energia wody też, tak, bo energia wody emocjonalnie, jakoś tak w uczuciach, takie, mam takie przeczucie, że troszkę gorzej będzie z energią ziemi, ale myślę, że też sobie tutaj po energia ziemi poradzi, tak, na spokojnie, bo coś będzie ją gnało, dlatego te zmiany i być może tak to się ma zadzieć. Lecimy lwy, kochane, co tam dla Was? Lew. O, lew to tutaj jest lwem, aż ryczy, bym wręcz powiedziała. Tutaj nie dasz sobie, tutaj jest tak jakby nauka, przekazywanie wiedzy, uczenie się, podnoszenie kwalifikacji, ale jednocześnie tak jakby pokazanie swojego autorytetu, pokazanie tego, co jesteście warte, tak? Tutaj mamy słoneczko i siódemka denarów, czyli pokazanie, co potraficie i tak naprawdę chyba danie komuś, no tutaj skorzystanie z wielu szans, idziesz po coś wspaniałego. Drogie lwy, te, które są ezoteryczne, wchodzić na, wchodzić, jak to się mówi, na YouTube, bo tu się pokazuje, że działaj, teraz możesz działać, bo to jest ezoteryka tak naprawdę bardzo mocno pokazana. Powiem tak, są tutaj, też mi się pokazuje, moi drodzy, przepiękne karty, lwie. Powiem tak, super. Jeżeli chodzi o pracę, to tutaj może być tak, że będzie jakieś zwolnienie, ale wy, lub wyjście, lub powrót ze zwolnienia. Natomiast tak jakby są tu dla Państwa szanse. Powiem tak, dla tych ciężko chorych lwów, bo tu się pokazują ciężko chore lwy, wyzdrowienie, pójście po coś, to jest zakończenie czegoś. I jeszcze zostało Wam ogólnie cztery miesiące do jakiegoś leczenia, jakiegoś leczenia, ale już z lekkością wiatru, z siłą wodospadu będzie choroba od Państwa odchodziła, bo też się tak pokazuje. Powiem tak, dla Was jeszcze życie, dla Was przekazywanie, dla Was jakaś nauka, wielkie szanse. Jeżeli możecie, bez względu na to, jaki jest wiek, czy jakiś kurs, czy doszkalanie, czy, czy jakieś szkoły trzeciego wieku, tam, jak to się mówi, te, dla tych starszych, tak już po pięćdziesiątce, sześćdziesiątce, znaczy dla tych starszych, dla tych brzoskwinek dojrzałych, dla tych, dla tych jabłek, panów, jabłuszek, żebyście sobie mogli tutaj gdzieś iść. Natomiast powiem tak, idźcie, korzystajcie z tego tygodnia, bo ten tydzień będzie, ja bym powiedziała, że on będzie szalony ten tydzień, ale ten tydzień może być tak jakby dla Państwa, Waszej energii. To, co zrobicie w tym tygodniu, przy, będzie skutkowało na następne dwa lata. To, moi drodzy, warto z tego skorzystać, warto iść po jakieś szanse, warto uruchomić swoją intuicję bardzo mocno, warto coś spisać, warto coś tak jakby Nie wszystko, znaczy powiem tak, nie wszystko powiedzieć, warto coś zapisać na kartach życia, jak to się mówi, czy spisać dosłownie, wziąć sobie karteczki, to co przychodzi do głowy na kartce i zaczekać, bo to się Państwu w przyszłości bardzo mocno przyda, czy jakieś wiadomości, czy jakieś informacje, bo wiecie, pamięć jest, za, pamięć jest niestety wybiórcza, ona jest zawodna, ta nasza pamięć, a jak weźmiecie sobie z czasem jakąś karteczkę za, za czas jakiś, być może informacja, którą macie, będzie w pełni przekazana, będzie nadal świeża i ona bardzo Państwu w czymś pomoże. Sądy, banki, urzędy, tak kochani, dla Was stoją tutaj. Nie ma, nie ma czegoś, nie ma czegoś złego. Poddajecie się czemuś, idziecie tak jakby. Wiele lwów rozumie, że musi iść tak jakby, że musi skorzystać z tego, co dostało, tak, lub tak jakby przewartościowało swoje życie, przewartościowało, bo tak trzeba było, bo przestało się boksować z życiem. I myślę, że tutaj jest przepiękne podnoszenie, macie przepiękną sinusoidę, która idzie, kochane lwy, do góry, zarówno w zdrówku, ale już gdyby się upierając, no to mamy tutaj jedną stronę ciała bardzo mocno gdzieś tam pogruchotaną, bardziej niż drugą. Jedna strona ciała boli, bolą kolana. Tutaj jest problem z wodą, kochani, i coś z wątrobą związane, czyli układ ogólnie trawienny i bóle głowy. Tak więc no tak, jesteście, idziecie do przodu, <laughs> ale gdyby, jak już niektórzy słuchają tylko dla zdrowia, no to tutaj pokazuję, co, co się może w tym tygodniu zadziać. Pozdrawiam serdecznie lwy, przepiękna energetyka. Dobrze, lecimy panny. Pannę. Wszystkim wagom, które mają w tym tygodniu urodziny, sto lat, tak, sto lat, słuchajcie, niech co dobre tylko do was przychodzi, złe niech się nie czepia, tak, niech w ziemię zawsze wchodzi i najlepszego, drogie wagi. Te tygodnie z tego tygodnia, no te z tam poprzedniego, początek, tak, też jak najbardziej. sto lat. Dobrze, lecimy panienkę. Co też tej panny? U panny. Co też u panienki? Zaraz rozłóżmy to wszystko. Niech tutaj będzie. Czego się panno boisz? Też się panna czegoś boi, też strach obździl, a masz bardzo dobre podłoże, małym nakładem możesz stworzyć wiele. No jesteś, potrafisz panno, potrafisz, ale masz tutaj w tym tygodniu diabła. Psocisz trochę, psocisz, psocisz lub tak naprawdę otwierasz się z powrotem na partnera, partnerkę, chociaż nie sądzę, bo tutaj jest odpłynięcie. Ja bym powiedziała, że od wielu panien Od wielu panien może odpłynąć partner. Dlaczego? Nie wiem. Może być to jako obrona, tak? Może być to jako obrona, obrona siebie, obrona przed, idzie po nową miłość. Ktoś tu idzie po nową miłość. Być może, być może, panienko, to ty idziesz po nową miłość, po nową miłość, nowe doświadczenia, nowe... Mamy podwójnie, zobaczcie, mamy i z przełożenia, tu mamy asa kielichów, coś będziesz walczyła. I tutaj idziesz po coś nowego, tutaj będziesz coś, powiem tak, jeżeli panno to ty, no to tak jakby ktoś nie spełnił twoich oczekiwań, odrzucasz to, przestajesz walczyć, przestajesz tego bronić, przestajesz tego bronić. Tu są wręcz cięcia i odejście, tak? Odejście od kogoś, pójście na nową drogę, ale jednocześnie może być tutaj, panienki, dualnie, że to ktoś odchodzi od was, tak? Odchodzi, idzie na nową drogę, idzie po nową miłość, po nowe doznania, potrzebuje miłości tej, której od was nie otrzymuje, tak? Bo tu się pokazuje, że czegoś tutaj nie ma, czegoś tu brakuje, właśnie brakuje tej miłości, aczkolwiek powiem tak, u panny emocje, panna w emocjach, panna aż walcząca ze sobą, jeżeli chodzi o emocje. Powiem tak, panienko, jeżeli chcesz coś zatrzymać, jeżeli chcesz coś zatrzymać, bo tutaj mamy szóstkę mieczy i tak jakby tego króla kielichów i asa, asa mieczy i tą dziewiątkę buław i siódemkę, ja bym powiedziała, że tak jakby zatrzymaj się, przeanalizuj wszystko, zastanów się nad czymś, tak? I tak powiem, powiem tak, jeżeli coś ci nie służy, tak, coś ci nie służy, to nie jest ta, to nie jest ten, masz tu jakieś swoje ale, osoba nie ma, czyli nie potrafi ci dać tego, na co, na co zasługujesz, czy co chciałabyś, chciałbyś, żeby otrzymać, to tutaj się pokazuje ten as kielichów kolejny, czyli dwa asy kielichów, nowe idzie do ciebie, nowa miłość, nowa znajomość, nowi ludzie, nowe sytuacje, ale coś bardzo, bardzo dobrego. Tydzień czyszczący, tydzień czyszczący pod kątem emocji, wiele się będzie wydarzało w tym tygodniu. Tutaj będzie tak jakby coś wieczorową porą, coś wieczorową porą dojrzewa, ale drogie panny, karty krzyczą, żebyście, jeżeli chodzi o pracę, to żebyście coś, coś puścić, tak? Coś puścić, co nie daje tak jakby efektów, nie wchodzić w to głębiej, nie bić, bo to jest tak jakby wszyscy odpuścili, a ty, panno, jeszcze w mur, w mur, w mur, jeszcze tu próbujesz, ty chcesz pokazać do ostatniej kropli, że coś się uda. Nie, kochany, kochana, odpuść, bo tu się pokazuje, że jeżeli odpuścisz, to życie popłynie, wejdziesz na taką piękną sinusoidę, tutaj pokazuje się, że w pracy masz bardzo dobre podłoże, wręcz jesteś jakimś autorytetem, tu będziesz coś przecinać w pracy, w związkach, w pracy coś będzie przecinane. To nie musi być, że od razu się rozstaniecie, dobra, bierz walizy, poszedł, nie macie, tak? Tylko tutaj jest tak jakby odchodzisz od jakichś emocji, zostawiasz to, Widzisz, czego nie może ci dać partner, partnerka, osoba, z którą jesteś i odpuszczasz pewne emocje, idziesz po coś nowego. Mało tego, dostrzegasz w sobie jakiś pokład też czegoś nowego, nowej emocji, nowej miłości, nowego spojrzenia na życie, na partnera. Tak, to jest piękne. Ja bym powiedziała, że drogie panny, dlaczego? Dlatego, że odnosicie w tym, kochane, sukces, odnosicie zwycięstwo, więc idziecie, ja bym powiedziała, najbardziej na ten tydzień po siebie. Dosłownie po siebie, po te wewnętrzne ja, które się urzeczywistni. Jeżeli chodzi o zdrówko, kochane panny, hormony, jelito grube, na to trzeba zwrócić uwagę. Tutaj jest problem jakiś z wypróżnieniami i tutaj jest cały czas woda i jakieś jeszcze skaleczenia, uważamy, poparzenia, skaleczenia, czyli jak niesiemy kawę, to nieśmy ją na tacy, jak ma się wylać, to na tacę, nie na rękę, żeby poparzyła. Dziękuję ślicznie. Lecimy wagę. Lecimy wagę. Mamy tutaj asa kielichów podwójnego, podwójny as kielichów i jeszcze as mieczy. Słuchajcie, idziecie po coś pięknego. Na pewno idziecie po dobrą kasę. Kończy się jakiś deficytowy czas, drogie panny. Jeszcze dodam, deficytowy naprawdę czas. Dobra. Lecimy wagę. Co dla naszych wag na ten tydzień? Co dla naszych wag? Ósemka buław, <clears throat> ósemka mieczy, czwórka mieczy i wiadomości, i ruch, działanie, natłok zdarzeń. Aha, czyli coś się musi wydarzyć, żebyście musieli przetransformować. Powiem tak, w związkach wag, wszelakich wag, czyszczenie totalne. Tutaj jest rozpierducha, będziecie walczyć, rozbijać się pięściami, jak to się mówi, ale powiem tak, po co idziecie, coś stwierdzicie, tak? Bo tu się pokazuje, że coś stwierdzicie, że no niekoniecznie jest mi z tym po drodze, tak? Ja potrzebuję czegoś, co da mi radość i da mi satysfakcję. Drogie wagi, pokazuje mi się bardzo podobnie jak u bliźniaka, w szczególności, że tutaj jest tak jakby uwaga, uwaga, tak? Bo to jest uwaga, uwaga, coś pierdyknie w emocjach, coś międzyludzkiego pierdyknie, tutaj się coś tam zadziewa, tutaj musi coś przetransformować, coś musicie uciąć natychmiast, bo przyjdą jakieś wiadomości, przyjdą plotki, plotki, które się powtarzają i tak jakby musicie to uciąć, tak? Albo nie pozwólcie sobie, drogie wagi, wejść w sytuację powtarzalną. Jaki jest tutaj, jaki jest morał tej historii u was, że tutaj chodzi o sprawy sądowo-bytowe.
Zawodowe, tak? I tak jakby nie pozwólcie sobie na to. Wy jesteście tak jakby bardzo szlachetne znaki, fajne znaki. Wy zazwyczaj jesteście mediatorami, ale tutaj jest ktoś, kto nie pozwala Państwu tak jakby normalnie funkcjonować. Czy poradzicie sobie? Oczywiście. Ja bym powiedziała, że uczuciowo podejdźcie do tego z lekkością, z uśmiechem, z lekkością do pewnych rzeczy, ale jednocześnie nie dajcie się wprowadzić w jakiś konflikt, żeby wejść w jakiś konflikt, żeby zadziałać jakimś konfliktem, ponieważ tak jakby nie twórzcie plotek, bądźcie daleko od tego, ale też wiadomości, które przyjdą do Państwa, troszeczkę zachwi- mogą zachwiać Waszą równowagą. Natomiast wydaje mi się, że przepięknie z tego wyjdziecie, bo tak jakby urzędy są za Wami, czyli tak jakby sądy, urzędy, pewne instytucje, one są za Wami. Tylko tak jakby pierwsza informacja, która przyjdzie, czy tak jakby pierwsza, pierwszy zew, który tam wejdzie, pierwsza myśl, to będzie ola Boga, no wszystko runęło, tutaj ci już nic nie da, tu trzeba coś uciekać, tu trzeba działać, tutaj jest, po prostu będziecie w matni, tak, a tutaj należy usiąść, dosłownie usiąść, bo za chwilę przyjdą prawilne wiadomości, będziecie coś tworzyć, czyli tak jakby wychodzicie z tego, mało tego, i jest tutaj satysfakcja w tworzeniu, czyli coś wymyślicie, to wy wymyślicie. Jeżeli chodzi o firmy upadające, jeżeli chodzi o ludzi, jeżeli chodzi o wasze życie, to wy wymyślicie coś, żeby mimo wszystko z lekkością pójść i coś załatwić, tak? Coś, co tak jakby, powiem tak, na dobrą sprawę nie powinno mieć miejsca, żeby tak jakby ocaleć, tak? A wy tutaj coś ocalicie, w czymś pomożecie. Mało tego, przy, w pracy przyświeca wam gwiazdka. W uczuciach średnio, powiem, jeżeli macie partnerów, partnerki, no to tutaj coś musi przetransformować. Tutaj tak jakby, to tutaj może być też tak jakby w waszych relacjach, tak? Czy to są międzyludzkie, czy takie, to tutaj coś może pierdyknąć, tak? Ale to już od jakiegoś czasu tak było i to musi pierdyknąć. Natomiast tak jakby słuchajcie porządnie informacji, tak? Albo nie, za pier- nie po pierwszej informacji lećcie, jak to się mówi, bijcie o swoje, działajcie za swoim, tak? Po prostu poczekajcie, tak? Poczekajcie, bo tu się pokazuje, że przyjdą kolejne informacje i będą te informacje budujące. Mało tego, poradzicie sobie przepięknie z czymś, kochani. Także tak to widzę. W zdrówku tutaj jest, um, chyba chcecie iść troszeczkę, chcecie podpoczywać, bo tu się pokazują kości, kości, żołądek i jest jakieś zapalenie, zakażenie, zapalenie, coś tutaj się u Państwa zadziewa, więc tak jakby na to zwracamy, drogie wagi, uwagę, bo tutaj jest, pokazuje się jakieś zapalenie, jakiś stan zapalny, tak, coś się tam, coś tam się, ale to jest poprzez to, że po prostu nie dbacie. Trzeba o pewne rzeczy w życiu zadbać. One są, zdrowie jest najważniejsze, słuchajcie. Jak nie ma zdrowia, to niestety różnie z tym wszystkim bywa. Dziękuję ślicznie, kochane wagi. Lecimy Skorpiona.
Lecimy skorpiona. Co dla naszych skorpionów na miesiąc, na tydzień, na ten tydzień, na miesiąc ludu. O, ciężko się przestawić, jak się robi ostatni horoskop, to się ciężko przestawić. Dobra, lecimy skorpiony. Co dla Was? Siódemka mieczy, zawieszenie, król buław, królowa kielichów. Mhm. Czysta droga, tajemnica. Tajemnica, spryt i dyplomacja. Albo powiem tak, drogie skorpiony, albo wy kogoś oszukacie, albo ktoś was oszuka, tak? Na początku tygodnia, dzisiaj, jutro macie uważać, informacje są nieprawdziwe, tak? I to was tak jakby chodzi o to, żeby, że ktoś chce zawiesić, ktoś chce was oszukać. I ja bym powiedziała, że zawieście do środy jakiś interes, jakieś działanie, zawieście, w szczególności jeżeli, słuchajcie, chodzi o znaki wody i znaki ognia. Zawieście coś, a później przyjdzie sama sposobność i tak jakby ktoś dokona wyboru dla was na korzyść, tak? Czyli wejdziecie na dobry los. Natomiast dzisiaj, jutro w pracy, w szczególności w pracy, w pracy pamiętajcie, tutaj jest jakiś problem, trzeba uważać, zawiesić coś, bo nie ma tutaj tak jakby, nie ma tu prawości, tu jest jakieś oszustwo, tu jest jakieś kanciarstwo dzisiaj i jutro. A jeżeli to wy jesteście, to nie róbcie tego przynajmniej do środy, bo tu się pokazuje, że w środę się coś odwiesza. Tu jest wielka, tu jest wielka intuicja, tutaj jest działanie, tutaj jest wejście, tutaj jest tak jakby ktoś, o kim ma, tak jakby coś, o czym marzycie, dochodzi do realizacji, tak zaczyna się realizować, zaczyna się materializować. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o samotnych, to ja bym powiedziała, że macie tak jakby samotny, samotny skorpion, skorpionica ma kogoś na myśli, ale na razie ma na myśli. Natomiast koniec tygodnia, jeżeli będziecie odważni, odważne, może się przekształcić tak jakby w real, tak? Bo tutaj z tej kapłanki, z tej tajemnicy, z tego wzdychania po cichu może dojść do czegoś konkretnego, czyli jeżeli jesteście, ktoś macie kogoś na oku, podejmijcie to wyzwanie i może być całkiem, całkiem fajna znajomość. Jeżeli chodzi o pary, to tutaj tak jakby nie oszukujcie partnerów lub nie dajcie się oszukać do środy, tak, bo tu się pokazuje czysta droga, ktoś tutaj chce iść na czystą drogę, tutaj ktoś chce sobie poflirtować małym kosztem, natomiast tak jakby coś zostaje odkryte, tak, coś zostaje tak jakby za, zoba, ktoś, bo tutaj są wiadomości, tu idą wiadomości, a w szczególności jeżeli chodzi o pracę tam, gdzie pracujecie, drogie skorpiony, i ktoś tam się przygląda, pałęta, jak to się mówi do was, dajcie sobie na luz przynajmniej do środy, nawet żeby, nie wiem jak to się mówi, Ręce by się trzęsły, serduszko by biło, no to tutaj zwróćcie na to uwagę. Powiem tak, jeżeli chodzi ogólnie o skorpiony, które są w związkach, to tutaj jest jakaś mądrość, tu jest jakaś mądrość, tutaj jest jakaś, zawiązuje się, może nie miłość, ale przyjaźń, słuchajcie, w tych związkach, stałych związkach, tu są bardziej przyjaźnie niż wielka miłość, namiętna miłość, chociaż możesz, skorpionie, poczuć coś nowego do swojego stałego partnera, tak, ale też jest tak, że skorpion, skorpion tak jakby może się poczuć po części odrzucony, tak, natomiast czy sobie z tym poradzicie? Zdecydowanie tak, bo tutaj jesteście w słoneczku, w dwójce denarów, w, nie powinno być źle. Jeżeli chodzi o pracę, kochane skorpiony, macie słoneczko i dwójkę denarów, cesarza. Powiem tak, spryt, dyplomacja, wyciszenie do środy, przyjrzenie się czemuś, bo mamy tego wisielca i siódemkę mieczy. Tutaj jest jakaś zdrada, tu jest chochlik, tutaj tu idzie niby od pseudoprzyjaciół, tak? Tu jest znak ognia, znak wody też jednocześnie. Uważajcie na to. Dlaczego? Dlatego, że tutaj jest jakiś chochlik. Do środy. Zostawcie coś komuś, zostawcie coś, tak jakby... Powiem tak, co macie zarobić, to zarobicie, tak, bo tu się pokazuje, że pieniążki do Was przyjdą, małym kosztem przyjdą jakieś pieniądze, tak, za, zarobicie jakieś pieniążki, natomiast tak jakby, ja bym powiedziała, że do środy musicie się z czymś pilnować, tak, jeżeli chodzi o zdrówko, moi drodzy, mamy tutaj cały układ, ale od kręgosłupa lędźwiowego po same stopy i jakieś zaburzenia równowagi, czyli jakieś choroby neurologiczne, proszę zwrócić, bo mam dwie karty. Mam głupca, który mówi o tym, że się toczymy na kole, tak? Czyli jakieś upadki, jakieś zawroty głowy, coś związane z ciśnieniem, ale jednocześnie kości, tak? Kości tutaj stawy, ale jednocześnie tak jakby od kręgosłupa, słuchajcie, od kręgosłupa lędźwiowego po same palce. Tu jest jakiś problem, proszę zwrócić na to uwagę i może być wątroba. Tyleż, drogie skorpiony, pozdrawiam serdecznie. Za chwileczkę kolejny filmik. Buziaczki, hejpa. Bierzcie tylko to, co dobre, co złe, oczywiście w ziemię. Hejka.